Siemaneczko, z tej strony trener Siwy. Dziś pokażemy taką kombinację, która ma nazwę roboczą Holenderka. Gdy pierwszy raz pojechałem do Holandii, do teamu Super Pro, to się w ogóle nazywa sala chyba Friends Gym, tam trenował Rico Verhoeven, e, Olivier Lima, Albert Kraus. Tam bez przerwy wałkowaliśmy taką jedną kombinację i dlatego dostała nazwę roboczą Holenderka. O co chodzi? Lewy, prawy, lewy sierp, lewa wątroba, lewy sierp, prawy low kick. Powolutku. Lewy, prawy, lewy sierp, wątroba, sierp, low kick. Hop. Polujemy. Jak nie wejdzie w głowę, szukamy wątroby. Jak nie wejdzie na wątrobę, szukamy z powrotem głowy. Jeżeli nic nie weszło, walimy lowa. Hop. To było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, wiecie co macie robić. Z mojej strony to wszystko. Pozdro.